Witam, witam was w czwartym odcineczku z miasta Szynowice Wielkie. No i co no, witam was w kolejnym oczywiście tutaj odcineczku. No i zajmiemy się na nim na dwóch timelapsach. Pierwszy timelapse to będzie zabudowanie tego tutaj terenu, a drugi timelapsik to będzie zabudowanie tutaj jakiegoś osiedla jednorodzinnego. Nawet takiego, powiedzmy, tego pat-, może nawet takiej patodeweloperki. Natomiast tutaj będzie po częściej tak, że będą takie już naprawdę niskie, kilkupiętrowe bloki gdzieś tak do, powiedzmy, e, że sobie tutaj zrobię ulicę jakąś. Powiedzmy, że do tej ulicy zrobimy takie niskie bloki, coś pokroju, powiedzmy, że tych skandynawskich, czyli te skandynawskie nawet. Takie wiecie, żeby nie były za wysokie, no coś powiedzmy o, no o połowę niższe niż te na przykład, nie? I one będą gdzieś tak właśnie do linii tej ulicy, a tutaj już takie domki jednorodzinne. Więc ja to sobie tutaj zbuduję. No a was zapraszam do jakże tradycyjnego timelapsa, jak to przystało na moje odcinki. Tutaj opcja, czekajcie, to muzykę sobie wyciszę, bo to też dźwięk, ogólne ustawienia głośności, dobra. No i ja się tutaj biorę do timelapsa, a wam życzę miłego oglądania.
Tak więc, witam was po timelapsiku już. Zrobiliśmy tu sobie dwa osiedla. Najpierw zbudowaliśmy tutaj takie już łagodne przejście z tych blokowisk do tych domków. No i tak, tutaj jeszcze jest parę takich dwupiętrowych bloczków. Proszę bardzo, tak jak na przykład na tej ulicy nawet są te spato-deweloperki tutaj. Tu zrobiłem takie centrum handlowe przy tej głównej ulicy. Może właśnie tutaj jeszcze zaznaczę strefy handlowe. Taki będzie dział handlowy. Natomiast tutaj zrobiliśmy taki mały park Wzgórze Nowa Huta się nazywa. No i mamy tutaj właśnie ten tor sobie tutaj leci. On prawdopodobnie będzie tutaj gdzieś stacja kolejowa za tą autostradą. No i tak właśnie to wygląda. Tutaj jeszcze parę bloków, nawet jak widać Kauflanda zrobiłem w tym miejscu. No i naprawdę to zaczyna, zobaczcie, wyglądać to miasto. Tu w okolicy tej stacji kolejowej jeszcze kilka takich większych bloczków. Natomiast generalnie tutaj już jest taki park. No a tu właśnie za tym parkiem, już za linią tej tutaj ulicy um, Olchowice, Olchowce. No tutaj już raczej powstały takie domy jednorodzinne, takie osiedle właśnie domków. Wygląda to tak fajnie nawet. No. I w drugiej części timelapsa, tutaj koło tego osiedla robotniczego, w tym stylu brooklyńskim, tutaj bo właśnie po drugiej stronie tej kolejki jednoszynowej, to była druga część timelapsa. Zrobiliśmy takie tutaj osiedle bardziej domków jednorodzinnych. Tutaj obudowaliśmy przy okazji budynek zakładu utrzymania parku, ten zakład zieleni miejskiej. Mm. No i takie domki. No i właśnie a propos transportu publicznego, rozwinąłem trochę tego, trochę tego i owego. Tutaj dociągnąłem właśnie W ten rejon tu, em, po, przez środek właśnie tego tutaj osiedla robotniczego i tutaj do Vortexu, do tego Vortexowa od Vortexa zrobiliśmy tramwaj, który ma tutaj pętlę. Oczywiście tutaj w okolicy tej pętli tramwajowej tutaj szkoła. No i właśnie, jeżeli chodzi jeszcze o transport, to stąd pociągnąłem tędy nitkę metra, która w sensie... Tak, to jest nowa nitka metra. Trzecia już, bo tu jest pierwsza, druga, która będzie tutaj jechała. No i to jest trzecia nitka metra. No. No i właśnie tutaj trzecią nitkę metra pociągnąłem i ona zaczyna właśnie w tymże rejonie tutaj tych fabryk. Potem jedzie tutaj koło tej stacji kolei jednoszynowej. No i tędy koło, tak obrzeżami tego Vortexowa tutaj ze stacją w okolicy tej pętli tramwajowej i tutaj szkoły. Następnie tutaj, na tej wysokości. No i następna stacja jest póki co tutaj. No i jeszcze oczywiście z rejonu tego szpitala przeniosłem trochę tramwaje. Tramwaje, które jechały, jak dobrze pamiętacie, gdzieś dotąd. No to o te kilka przystanków tutaj je przeciągnąłem. I tak się zastanawiam, czy to będzie osobna linia metra, czy właśnie tą tutaj mm, przedłużymy. Natomiast co do mm, dzisiejszego live'a i timelapsa, zajmiemy się może tymże obszarem tutaj. Właśnie myślę, żeby tutaj zabudować jeszcze jakiś fragment też, też powiedzmy coś w tym deseń, czyli tu by powiedzmy do tej do tej ulicy jeszcze byłyby bloki, nawet z jakąś tutaj małą patodeweloperką. Natomiast od tej ulicy już tutaj przy tym nabrzeżu te wiatraki oczywiście stąd się pozbędziemy i coś mocniejszego postawimy. Więc zaraz też pozbywam się tych wiatraków. No i myślę, że tutaj jakąś mm, zabudowę taką jeszcze takich y, bloków pokroju tego nastawiamy. Natomiast tutaj już za linią tego będą osiedla jednorodzinne.
Tą oczywiście pętlę tramwajową tu się wy-, pozbędziemy. No. I właśnie tutaj myślę, żeby jeszcze jakieś takie blokowiska, ale takie już nie takie szalenie wysokie jak tutaj. No powiedzmy, że coś, mm, jeszcze parę takich na przykład, ale już generalnie takie niższe tutaj zabudowania właśnie w tym, y, może tutaj takie niższe bloki, a tutaj już zupełnie zejdziemy, mm, do mm, domków jednorodzinnych. Tak więc tutaj się jeszcze okaże, jak to rozgryziemy ten temat. Natomiast widzimy się właśnie na, po, po timelapsie. Zobaczymy, jak ja już to wszystko tutaj sobie ogarnę i wam to pokażę. Tak więc witam, witam was bardzo serdecznie już po drugim timelapsie z budowy tegoż oto tutaj pięknego osiedla po tej stronie głównej drogi. Zbudowaliśmy drugą część tej, e, dzielnicy.
Co ostatnio. No i tak, tutaj powstała piramida bezpieczeństwa, proszę bardzo. Z takim tutaj fajnym parkiem, może go jeszcze zmienię, ale zobaczymy. No i tak. Jako że tu już nad tą rzeką chciałem mieć domy jednorodzinne, tutaj jeszcze powinienem właśnie nabrzeże zrobić. To może jeszcze sobie na szybko z wami zrobię. Gdzie to było? Konstrukcje wodne. O właśnie, tutaj sobie wynabrzeżujemy, tylko bardziej tak wiecie, żeby to było tu nabrzeże, bo układamy, o. No i od razu lepiej z tej strony zabudowań to wygląda. No i tak, oczywiście tutaj ścieżek za bardzo nie dałem rady, bo bym musiał domków tu narozwalać, natomiast do gdzieś tej ulicy zrobiłem te strefy przyległe i takie jeszcze tutaj bloki. Natomiast domki są w tym wąskim tutaj paseczku. Tutaj ten pasek taki wąski, ten park Grunwald, tutaj jest to mniej więcej tutaj wszystko. To wszystko jest domkami i jakimiś też tutaj widzę sklepami, które nie mają pracowników. Natomiast tutaj zrobiłem tę strefę budynków przyległych. Widzę, że tutaj paru ścieżek nie, do, nie dołożyłem. Więc nawet jeżeli tutaj porozwalamy te budynki, ale żeby tutaj jakieś te ścieżki były, to tak ciekawiej troszkę może wyglądało, no niestety. Zapomniałem, a się już pobudowali, ale się odbudują spokojnie. To nie ma co narzekać. Dobrze, czyli tu i jeszcze może jakaś ścieżeczka. Kurde, w całej tej strefie nie ma ścieżek do spacerowania. Dobra. No, ale generalnie tak to tutaj wygląda. Tu oczywiście strefa moja ulubiona, pato deweloperka. Natomiast z tej strony są takie zwykłe tutaj e, dzielnice. To chyba jeszcze, z tego co pamiętam, miała być szkoła. Duża szkoła podstawowa. No i taką podstawówę byśmy sobie tutaj rąbnęli, tylko gdzie jest tu stacja metra? A, tu jest to metro. Bo tu linii jeszcze nie ma. No, ale tutaj sobie właśnie naprzeciwko jak stacja jest... O.
O, tu idealnie tak koło tej stacji metra sobie tutaj właśnie szkołę podstawową damy. No i tu z tej szkoły będą mogli sobie zarówno do tego metra tu dojść, jak i do tego tutaj tramwaju. Hmm, tylko chyba ja tu linii nie zapomniałem. Tak, bo na timelapsie robiłem linię, tylko tego już nie zdążyłem zapisać, więc e, linia metra. Aha, bo tu jest linia, to dobrze, wystarczy ją chwycić i do tej tutaj, że stacji hops. Właśnie, bo ja tu chyba jeszcze tutaj była jeszcze jedna linia metra, więc tutaj pojedziemy do tej sobie stacji tutaj. Jakoś tak ładniej to wykręcić może. O, i pyk. I mamy to. Proszę bardzo. Oczywiście teraz tak. Tu jest linia metra do dociągnięcia też. Dokładnie ta stąd, która jedzie z tej wyspy, z tego Manhattanu, z tej okolicy. I ona ma tylko dwa przystanki, więc ja jej tutaj dołożę. Po prostu przedłużę tą trasę tego metra o ten jeden przystanek. Oczywiście tutaj zwrócimy im ten przystanek metra. No i mamy to. Tak więc tak to wygląda. Zbudowaliśmy sobie takie fajne dwa osiedla. No i ja wam bardzo dziękuję za kolejne, mm, kolejny odcinek. Następny odcinek prawdopodobnie mm, za niedługo zacznę nagrywać, żebyście mieli. Tak, jeszcze tu jest taki Kaufland. No i co? Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Trzymajcie się cieplutko, no i cześć!